Hej, cześć, siemanko, jestem Reiman. Dzisiaj będziemy nagrywać horror, gdzie, no nie wiem, już go raz przeszliśmy, no niestety nie udało mi się wtedy odpalić nagrywania. Ze mną jest oczywiście kto?
Taki.
No, horror nazywa się Elmira. No, polega on
Oczywiście
na takim szpitalu, kostnicy, coś takiego.
w opisie będzie link do gry.
No tak, będzie. Jest też oczywiście, możecie zostawić subika, lajka. Możecie zjeść cytrynę. O, tutaj dołączamy?
Nie.
A sami? Dobra.
Tu.
Czemu nie mogę do ciebie dołączyć?
Widzicie?
Ej, zaczęło mi tak ścinać wszystko. Nie mogę do ciebie dołączyć. O, dobra, mam loading.
Studia rysunkowe prezentują Elmira.
No i dołączanie, no nowo. Elmira 1. Takich teleportów będzie kilka. Kilkanaście. Więc no. Długo jeszcze potrwa to wczytywanie. Coś mi się teraz wczytuje dłużej niż zawsze.
Masz odpalone nagrywanie?
No dobra, tu masz rację. O, jest muzyka.
Właśnie, widzowie, bo ja tego nie powiedziałem. Zamiast siedzieć dupą przed kompem i ciągle siedzieć i grać, to ja zacząłem uprawiać sportowy tryb życia. Ja chodzę na siłownię. Taka rzecz.
A po co im do tych informacji?
Wiem, może się komuś kiedyś to przyda do życia. Czemu mi myszka nie może zadziałać? Jesteś? O. Dobra. Follow the light, czyli idź za światłem.
Podążaj za światłem.
W sensie ty masz bardziej...
Za światłami.
A faktycznie, przepraszam widzowie, nie zauważyłem tego S. Mój błąd.
Wygląda jak stary szpital, muszą być w środku.
Muszą być, ponieważ ja nie miałem tej cutscenki, gdzie... No Boże, bawią się w Harry'ego Pottera.
Co się dzieje?
Boże, bawią się...
Jak coś, to ty idziesz pierwszy, bo ty musisz łapać wszystkie jumpscary, bo masz film.
No ale wiem. Nawet postaram się złapać Elmirę na jumpscarze.
Cóż, chyba nie ma już odwrotu.
Ale oni się bawią w Harry'ego Pottera, jak ktoś oglądał. Spoko, to mój brzuch, jestem głodny.
Proszę czekać, teleportacja.
No, widzicie widzowie, w większości to nasz FronCentiNg wszystko nam przetłumaczy, tłumaczy, a wy macie tam po prostu pisownię po angielsku, więc trochę hehe Reiman uczy i bawi. Uczycie się trochę teraz angielskiego. O, jesteś. Można iść.
Ktoś chyba nie umie...
Ktoś, kogoś znam.
Muszę znaleźć coś, co otworzy te drzwi. Dobra. Ty idź tam po deski. FronCentiNg, ty idź po deski, ja lecę po klucze. No, otwórzcie się drzwi. Ale jumpscare. O, siema. Tam była Elmira jak coś, widzowie. Ona ma zawsze brzydką mordę. Dobra, to tutaj były te zamknięte drzwi? Tak. Dobra, otworzyłem je. A kiedy będzie ta słodka muzyczka? O, jest! Mam ją. Nagraliśmy. W sumie to nie jest...
Prawie spadłem tutaj do dziury.
I czemu ona mnie zabiła?
Nie zabiło, tylko spadłeś.
Nie, ona mnie zabiła. Miałem jumpscare'a, jakby mnie zabiła.
Zaraz. No bo ciebie zabiło, bo spadłeś do dziury, gdzie ona siedzi tam pewnie.
Boże, ja muszę do ciebie tam iść?
Bo ty się zrespiłeś?
No.
A nie, no tak, przecież ty się respi. Zapomniałem.
Ogółem to nie polecam grać w ten horror w nocy. Bo jeżeli ktoś by mi płacił za każdym razem, kiedy się wydrę w nim, to ja zostaję milionerem. Gdzie ty jesteś? No. Run, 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 faster.
Ale zależy ile by płacił za jedno krzyknięcie.
No tak. No to ja bym został miliarderem, jakbyśmy w to grali w nocy. O. Widzicie? Słyszycie? Jaka słodka muzyczka? Idealna na 3 latka urodziny. Albo 5. Please wait, teleporting. Proszę czekać, teleportacja.
Właśnie, widzowie, ja dzisiaj wam pozwalam w komentarzach wybrać, co byście chcieli, żebym znowu nagrał. Kolejny horror The Doors, czy może inna gra, w którą lubię grać.
Ale to nie jest The Doors, to są Doors.
A, The Doors to jest taki zespół, co śpiewał Riders of the Storm. Czy może jednak wolicie, żebym pograł w Polish Car Driving? Albo jedno i drugie. Chociaż nie. Albo Polish Car Driving, albo Doorsy. Jeżeli wy znajdziecie jakąś ciekawą grę na Robloxie, możecie pisać do mnie śmiało, co mam nagrać. O, przyszła do kostnicy. Weź znajdź jakieś zdjęcie.
<laughs>
To ty się przestraszyłeś? Bo ja nie.
Jak? No, odskoczyłeś tak chyba.
Dobra, mam ostatnie.
Ale przecież ja już umieściłem.
A.
Kostnica wygląda na to, że coś tu było.
No coś na pewno.
Zbadaj dziurę w ścianie kostnicy.
Czemu mi zgasła latarka?
Portal wygląda na moje jedyne wyjście. Muszę wymyślić, jak go aktywować.
Labirynt. Dobra. Wchodzimy i znajdujemy dźwignię. Jedna. Już. Kolejna była gdzieś tu. Dla przyspieszenia wam i męki to może zanim znajdziemy wszystkie dźwignie, ja bym albo zrobił timelapsa, albo bym zrobił cięcie po prostu, kiedy odpalamy. Ale chyba zrobię jednak cięcie, gdzie będziecie widzieć tylko, jak uruchamiam te dźwignie. Albo jak będę umierał. No cóż. A nie, byłeś już tu.
Ale wiesz o tym, że właśnie w najlepszych momentach się nie robi cięć?
Ale będę robić, jak ona mnie będzie zabijać. To będzie to widać.
Ale co to jest w ogóle? To jest horror. To trzeba całe puszczać.
Dobra.
Bez cięć.
Dobra, to będzie bez cięć, ale trzeba znaleźć szybko dźwignię. Ja nie chcę, żeby dźwignie trwały tak jak ostatnio, co graliśmy. Z 30 czy 40 minut.
Nie, nie biegaj. Nie biegaj, jak ona będzie, bo wtedy sprint mamy.
Ale ja chcę im pokazać, jaka ona jest brzydka. Chociaż już raz widzieli.
Jest tam.
No żyję, żyję.
Żyjesz?
Uciekam przed nią. Bez sprinta nawet się da.
Jak ona mnie złapała? Masz jakąś dźwignię?
Nie mam.
Chodź.
Gdzie? Gdzie ty jesteś? Ja mam takie lagi.
No, tu.
Ile ja mam FPS-ów? Między 30 a 20. Ja ją widzę.
No, stałe 60.
Ale ja nagrywam.
Wiem. Chodź.
U mnie ruszysz się w miejscu. No i właśnie mi zniknąłeś. No, idź. Ty, są dwie chyba. Patrzcie, jest to na nagraniu, są dwie. Cześć, masz brzydki nos i oczy. Czarne ślepia. Nie mamy ani jednej wajchy. Nie no, mamy trochę.
W tamtą stronę, gdzie szliśmy, nikogo z nas nie było.
Dobra.
Co dobra, no chyba musimy to przejść.
Ja idę tym korytarzem do końca. O. Ściana.
Ona tu jest.
Tak, też cię potrzymam tak za głowę. Mhm. Trzymam ją za głowę, musicie mi uwierzyć.
Mam dźwignię.
Masz dźwignię, to ją...
Chyba. A mam.
No i znowu jesteś... Tak, znowu cię złapię tak za głowę, no. Boże, ona jest jakaś dziwna. Ona koło dosłownie respa jest. No koło tam respa chodzi jej.
Jak to koło respa? Nie boję. Teraz twoja kolej, żeby znaleźć dźwignię.
Wiem.
Ja sobie czekam teraz tu na spawnie i czekam, aż ty znajdziesz. Bo ja znalazłem swoje dwie.
Ej, jak dźwignia jest w dole, to jest zaliczona, czy jak jest w górze?
A i wiesz o tym, że już zrobiłeś.
A, teraz jak wrócić? Ona przy mnie nie jest i nie mogę się zabić.
To ty nie musisz robić cięć, bo to tak krótko robiliśmy.
Dobra, też ją znowu złapię za głowę. Dobra. I do portalu wchodź. Czemu mnie nie chce przeteleportować? O, jest.
ELMIRA 1899-1915. I proszę bardzo, i tutaj gra się kończy, ale mi nie chce tego napisać, bo ciebie już nie ma, a więc dziękuję wam za oglądanie. No co, no do następnego. No i cześć. Jeszcze parę słów?
Jutro.
Chcesz dodać coś? Coś jeszcze chcesz od siebie dodać?
Co? Że jutro będzie kolejny odcinek z chapteru drugiego.
No. Do następnego.